Balladyna. Z czymż żeś ty, człowiecze, do mnie przysłany?
Żołnierz. Donoszę ci, książę, że dwudziestu ludzi przekupionych wczoraj przeszło na polu z szeregów Kirkora na naszą stronę. Jeśli się rozwiąże na lewym skrzydle łuczników gromada, kupiona złotem, pole będzie nasze.
Balladyna. Jeszcze nie przyszli. Opierwszła zdrada, gorsza niż wierność. Idź w bojową kaszę z łyżką żelazną. Jeśli w nią wpadnie głowa jakiego wodza, będziesz panem. Rozumiesz? Można spoza góry spadnie podejść, skoczyć na plecy czakanem, ciąć łeb stalowy, idź, bić, zabijać. Wchodzi drugi goniec.
Koniec. Lewe się skrzydło zaczęło rozwijać i pierzchnąć w Gniezno. Wkrótce walki koniec. Przy nas zwycięstwo.
Balladyna. Dobrej wieści goniec niech ma zapłatę, daje pieniądze. Czy wróg, czy wódz wrogów wzięty?
Widziałem sztandar Kirkora zatknięty na małym wzgórku, gdzie rosną trzy brzozy, a trupów szaniec urósł tak wysoko koło niego, że my pełni grozy ani wziąć wodza mogliśmy na oko, ani przestąpić umarłego wału.
Jeżeliś pełen męstwa i zapału, jeśli chcesz kariery po wierzch pełnej srebra, idź na ten wzgórek, niech ci trupie żebra będą drabiną postrakami wozem, idź i zabijaj. Słychać okrzyki. Co to za, o, za głosy? Kostryn wychodzi zbrojny i krwią pomazany. A Kirkor?
Zginął.
Balladyna. Chowając nóż zatruty po jednej stronie. Miałam nóż gotowy, powinnam ci życie. Naczelnik głowy, niech kat pościna, idź wydaj rozkaz. Kostryn wychodzi.
Głosy za namiotem. Niech żyje wódz nasz, von Kostryn!
Niech żyje wódz wasz von Kostryn. Powtarzam wyraz, jak głupia sroka. Rzucę się na szyję Niemca i węzłem pocałunków zduszę. Kostryn wyprowadza Prestello ze stolicy. Jeden z obywateli niesie na, zło- na tacy złotej chleb i sól.
Scena czwarta. Sala królewska w Gnieznie, tron w głębi, kanclerz u stóp tronu. Panow-, panowie państwa, Wawel, dziejopis, paź, dwór, sędziowie. Kanclerz. Wszystko gotowe na przyjęcie pana. Zasiądźcie teraz ławy po urzędzie, przy samym tronie wodzowie i sędzie. Szafarze zboża, dolewacze dzbana, niech wszystkich razem nowy król powita. Wchodzi goniec. Goniec. Świetny urzędzie, wieść przynoszę ważną. Nasz król, pan nowy kobieta. Kanclerz. Kobieta? Wszyscy. Królem kobieta. Kanclerz. Niech będzie odważną, jak była Wanda, niech tak dobrą będzie, ale szczęśliwą. Goniec drugi wchodzi. Prześwietny urzędzie, królowa weszła już do bram stolicy. Kanclerz. Każcie, niech wszystkie serca na dzwo- dzwonnicy biją dzień cały, tak jak serce ludu. Pierwszy z panów. Wieszcz Biasz nie może wytłumaczyć cudu, co się ukazał dzisiaj narodowi. Lud niespokojny, kanclerz. Co za cud? Pierwszy z panów. Nad opis, jeżeli chcecie, to go wam opowie i w księgi wpisze szlachetny dziejopis królów na Gnieznie. Kanclerz. Przemądrzały Wawelu. Czy sam widziałeś? Wawel. Co widziało wielu, mogę poświadczyć jak świadek naoczny. Dnia tego ranek był po stronach mroczny, lecz się wyjaśnił ku wschodowi słońca. Więc jak widziałem prawie sam, od końca niebios, skąd błyszczy gwiazda Oryjona, wyleciał lecąc sznur żurawi biały, a na nim wisząc za śnieżne ramiona mglista niewiasta. Kanclerz. I wszystko widziały twe własne oczy, przemądrzały Wawelu? Wawel. Nie ja widziałem, lecz widziało wielu. Mogę przyświadczyć na rzecz z mego czasu. Paź. Ja sam widziałem z goplańskiego lasu za żurawiami lecącą dziewczynę. Ta na ostatnią orszaku ptaszynę, padając, białe zawiązała rączki za szyję ptaka, a głową do ziemi sypała włosów rozkwite obrączki. Jasne jak słońce i tak na warkoczu, gdy promieniami rozwiał się złotemi, leżała płynąc. Kanclerz. Trzeba dziecka oczu, aby na szmatach niebieskiego płótna obraz widziały. Ściemnia się jak przed burzą. Jeden z panów. Co to? Ciemność smutna na tron upadła i nam na oblicza. Jak zaćmionego słońca tajemnicza zieloność, bladzi staniemy przed panią? Kilku. Okropna ciemność. Wchodzi strażnik wieży.
Strażnik. Nad blaszaną banią królewskich zamków, skąd w niebo wytryska igła złocona, okropne chmurzyska. Wokół się czarnymi owinęły wiankiem i coraz grubsze już wiszą nad gankiem, gdzie ustawiona muzyka królewska. A cała nieba równina niebieska jakby się z jednej urągała chmury. Kanclerz. Bijcie we dzwony! Strażnik. Łono ma z purpury ognistej. Kanclerz. Deszczu potrzeba, niech pada. Strażnik. Na czarnym wozie jakaś jędza blada, stu żurawiami wywieziona z piekła, wężami stado wędrujące siekła i kierowała nad zamek do chmury. Siedź we mgle teraz, ale jęk ponury piekielnych ptaków z mgły się wydobywa, słyszycie? Kanclerz. Prawda? Jakiś jęk nieznany. Panowie zrywając się z ław. Okropność! Kanclerz. Niech się żaden z ław nie zrywa. A ty, strażniku, musiałeś być pijany i sam stworzyłeś wieść o czarownicy. Strażnik. Ja sam widziałem i lud z okolicy, i lud gnieźnieński. Okrzyki. Niech żyje królowa! Balladyna wchodzi w królewskim ubiorze, w koronie, Kostrzyn w zbroi, lud. Kanclerz. Pani, niech będzie poświęcona głowa, co nam przynosi koronę popielów. Witaj i panuj na tak mądrze i szczodrze, ażebyś z Bogiem od, do najświętszych celów lud prowadziła. Przywiąż się na biodrze szatą czystości, czoło wznieś do nieba. Daj łaskę winnym, daj łaknącym chleba, a wszystkim niechaj rządzi sprawiedliwość. Balladyna z tronu. Cóż mam czynić? Kanclerz. Praw naszych gorliwość o dobro ludu stanowi od dawna, że król, nim siądzie do pierwszego stołu, nim da spoczynek strudzonemu czołu, które uciska w dzień korona sławna, wprzódy na ławie sądowniczej siada i rozwiązuje kryminalne sprawy. Balladyna. Niech się tak stanie, jak wasze ustawy każą. Kostrzyn chwieje się i pada. Jeden z panów. Co to jest? Wódz bladnie i pada? Balladyna, przystępując do leżego, leżącego Kostrzyna. Co to się znaczy? Słabo ci? Kostrzyn. Umieram. Balladyna. Panie mój drogi! Kostrzyn. Precz, jędzo trująca, zrzućcie ją z tronu. Ja pierwszy otwieram grobowiec ciemny dla ludzi tysiąca, co będą żyli pod nią.
Balladyna. On w malignie. Wynieś go, wynieś, ciało jego stygnie. Niech lekarz jaki uzdrowi go, za to połowę kraju zapłacę. Lekarz już skonał. Wynoszą ciało Kostrzyna. Lekarz idzie za nimi. Kanclerz. Pani, okropna, zasmucona stratą, znoś ją cierpliwie. Bóg ciebie przekonał, że sa- na samym wstępie u złotego tronu, że przy tych szczeblach stoi widmo zgonu i czeka na nas. Balladyna do siebie. Już przeszłość zamknęłam w grobach. Ja sama panią tajemnicy. Głośno. Każcie wojennym brańcom rozkuć pęta. Zastawić stoły na rynkach stolicy i dawać co dnia dla żebraków strawę. Kanclerz. Wdzięczność i sława tobie. Balladyna. Ja o sławę nie dbam, a wyższa teraz nad sąd ludu będę. Czym dawno byłam zrodzona pod inną gwiazdą. Życie pełne trudu na dwie połowy przecięła korona. Przeszłość odpadła jak od płytkiej stali, którą po stronie jednej olśniła żmija. Połowa jabłka leci zgniła i czarna jadem. Wyście mnie nie znali taką, jak byłam. Niech więc lud nie śledzi przeszłości mojej. Wiecie, com wyznałam, a resztę wyznam księdzu na spowiedzi. Ha, jeszcze jedno. Poszukajcie ciała grafa Kirkofa między gęste trupy. I na ten wzgórek, gdzie jest tylko słupy, brzus odrąbanych mieczami się bielą, zanieście mary z jedwabną pościelą. Na tej pościeli przynieście śpiące zwłoki Kirkora. Niech ludu tysiące płacze przy marach tego, co z orężem poległ mym wrogiem, a był moim mężem. Zaprawdę mówię, ja po grafie wdowa. Lecz niech nie boroi bajek tłum gawiedzi. Co miałam wyznać, wyznała królowa, a resztę powie księdzu na spowiedzi. Teraz, kanclerzu, wywołaj przede mnie zbrodniów. Na pierwszym siedzę trybunale, jeśli fałsz wydam, niechaj będzie ze mnie gniazdo robaków. Niech się ogniem spalę, ani mię ujmie dobroć, ani trwoga, ani odwiodę ludzi, ani czarty. Przysięgam sobie samej w oczach Boga być sprawiedliwą. Kanclerz. Woźni!
Woźni. Sąd otwarty! Kanclerz. Oto jest księga praw. Oto Zbawiciel na suchym drewnie krzyża rozpostarty. Ucałuj księgę i krzyż. Woźny. Oskarżyciel.
Kanclerz. Ktoś jest? Lekarz. Królowski lekarz. Kanclerz. O co sprawa? Lekarz. O jadotrucie. Kanclerz. Na kim? Lekarz. Na Kostrynie. Twój wódz, o pani można i łaskawa, otruty skonał, wielki rycerz ginie od jadu, co się zowie ludomorem, na jego ciele żelaznym kolorem wyszło tysiące plam, skonał otruty. Kanclerz. Kogoż posądzasz? Lekarz. Niech sąd szuka winnych. Balladyna. Zbrodniarz nieznany? Odłożyć do innych sądów tę sprawę, niech ma czas pokuty. Kanclerz. Zwyczajem kraju jest mościa królowo wydawać wyrok choćby nad nieznanym i zawieszony miecz trzymać nad głową tajnego zbrodnia, aż będzie schwytanym i da nam gardło. Balladyna. Są jednak zbrodniarze wyżsi nad wyrok, świętsi jak ołtarze, niedościągnieni. Kanclerz. Takich Bóg ukarze. Do ciebie ziemski wyrok dać należy, szczero sumienny. Balladyna. Cóż wyrzekły prawa? Kanclerz. Jeżeli który z szlachty i z rycerzy trucizną gorzką na życie nastawa równego sobie i dopełni czynu, to kara miecza. Jeśli zaś kto z gminu otrucie spełni. Balladyna. Dość! Kanclerz. Sądź, królowo, niechaj u ciebie mniej waży praw słowo niż głos sumienia. Balladyna. Skończmy. Otrawiciel winny jest śmierci. Kanclerz. Na zamkowym progu otrąbić wyrok, a jeżeli mściciel kat nie wypełni, zostawimy Bogu. Niech teraz stanie drugi oskarżyciel. Ktoś jest? Filon. Cień tego, czym byłem. O smutki, wyście mi pamięć odjęły na wieki, dręcząc pamięcią, jako nezabudki, trącane ciągle od płynącej rzeki, znajdują radość w ciągłym kołysaniu błękitnej fali. Tak ja bity falą płynących smutków we łzach i w niesprzes- niespaniu ulgę znajduję. Kanclerz. Prawodawczą szalą nie można ważyć tego człeka mowy. Tłumacz jaśniej. Filon.
Oto malinowy dzbanek, a to nóż, a te maliny były pod głową zabitej dziewczyny. No, nóż był w piersiach jej, niechaj z tego dzbanka wypłynie nowy Eurota z płaczu. Niech zaprowadzi smutnego kochanka falą przejrzystą do kochanki grobu, a ja mu powiem: strumyku, tułaczu, dzięki ci wieczne w grobie dla nas obu będzie spoczynek i cichości morze. Przebacz, Apollo, promienisty Boże, że łzy przyszedłem przed ludźmi wylewać i smutek z nimi łamać jako chleby. Przychodzę ludziom smutną pieśń wyśpiewać, przyszedłem jako Orfeusz w Ereby, prosić Plutona, by mi wrócił żonę. Słuchajcie, ona żoną moją była, żoną mej duszy. Dziś jedna mogiła zamyka białe ciało, zakrwawione tym nożem. Patrzcie, oto na tym dzbanku znalazłem martwą o wiosny poranku zabitą nożem. Kanclerz. W tej zawiłej skardze czuć zbrodni zapach. Balladyna. Kanclerzu, ja gardzę z szalonych ludzi zaskarżaniem. Kanclerz. Pani, sąd winien śledzić do ostatka, ani pogardzać smutnym psa na kogo wyciem. Więc, że pasterzu rozstała się z życiem twoja małżonka? I znalazłeś ciało nożem przebite? Kiedy to się stało? Filon. Trzy razy księżyc i gwiazdy podbladły przed Apollinem. Kanclerz. Mów, na kogo padły twe podejrzenia o zabójstwo krwawe. Filon. Ach, parki, parki, parki niełaskawe przecięły srebrną nitkę jej żywota. Może też z nieba jaka gwiazda złota pozazdrościła mej kochance blasku w oczach i oczom zawrzeć się kazała. Kanclerz. Gdzież ją znalazłeś? Filon. W dumającym lasku pod cieniem wierzby rozpłakanej spała snem nieprzespanym. Kanclerz. Zawikłana sprawa. Wydaj, królowo, wyrok na nieznanych. Radź się sumienia. Balladyna. A jak sądzą prawa? Kanclerz. Za śmierć chcą śmierci. Balladyna. Z tych pozabijanych nie będziem mieli prochu ani ćwierci. Kanclerz. Wydaj sumienny sąd. Balladyna.
Winna jest śmierci. Kanclerz. Winna? Więc sądzisz, że zbrodniarz niewiasta? Balladyna. Sądzę, jak sądzę. Kanclerz. Niech ludowi miasta otrąbią wyrok na zamkowym progu. Katowi zemsta należy lub Bogu.
Niech teraz stanie oskarżyciel trzeci. Wchodzi ślepa wdowa, matka Balladyny. Ktoś ty jest? Wdowa. Wdowa. Kanclerz. Na kogo? Wdowa. Na dzieci. Skargę zanoszę. Mówią, że królowa piękna jak anioł, niechaj ona sądzi. Miałam dwie córki, stara biedna wdowa, żywiłam obie. Jak to często błądzi człowiek na ziemi, czekając pociechy, młodsza uciekła spod matczynej strzechy, niedobre dziecko. Lecz druga, o Boże, królowo moja, ty jak anioł biała, sądźże ty sama, druga poszła w łoże wielkiego grafa. Bogdaj bym skonała, jeśli ja kłamię. Graf ją wziął za żonę, królowo moja, Bogdaj ci koronę Bóg wiecznie trzymał na tej mądrej główce. Osądź, w tej drugiej córce jak w makówce było rozumu. Graf ją kochał bardzo, ale ja matka kochałam jak matka. Aż tu w jej zamku już służalce gardzą biedną staruszką, cierpię do ostatka. Wzgardę służalców grób był dla mnie blisko. Aż tu mnie jednej nocy, nocy te córczysko w obliczu ludzi zaparzyło się głośno. A, córko, mówię, bądźże ty litością dla starej matki, co już bliska truny. Była noc straszna, i deszcz, i pioruny, pioruny i deszcz, i ciemno, i burza. Córka kazała wypędzić z podwórza mnie, starą matkę, na wichry i deszcze. W noc i w pioruny, i w burzę, i jeszcze głodną kazała, niech jej Pan Bóg Stwórca przebaczy. Głodną wypędzić z podwórca, do lasu. Wiatr mię poniósł załachmany, piorun wypalił oczy. O, różany mój królu, złoty mój panie, litości, kanclerz. Pani, ty milczysz? Takiej nieprawości mszczą się okropne nasze mądre prawa. Balladyna. Przecież nie śmiercią, kanclerz. Lechitów ustawa śmierć przypisuje na niewdzięczne dzieci. Niechaj ci księga naszych praw oświeci. Czytaj i czytaj we własnym sumieniu, a ty, staruszko, nazwij po imieniu. Wyrodną córkę Akadią ukażę. Chociażby z pierwszym grafem państwo w parze los ją powiązał. Powiedz grafa miano i córki imię, a prawa dostaną przez mury zamku jej serca i głowy. Wdowa. Co? Śmierć na córkę? Panie, bądź mi zdrowy, żegnaj królowo, ja wracam do boru, będę żyć rosą.
Kanclerz. Podług ustaw toru, kto zaniósł skargę, odstąpić nie może. Wyznaj. Wdowa. Nie, nie, nie. Kanclerz. Wziąć na tortur łoże i wszystkie stawy jej w żelazne kleszcze. Cóż, wyznaj, stara. Wdowa. Nie, panie. Kanclerz. Raz jeszcze pytam się ciebie o imię złej córy. Wdowa. Ona niewinna. Kanclerz. Wziąć ją na tortury. Wdowa, wydzierając się straży. Królowo moja, zlituj się, ja stara, ja bym być mogła matką twoją. Boże, ty nic nie mówisz, nic. To jakaś mara straszna na tronie, więc ja się położę na tych żelazach i skonam, a w niebie Bóg wam odpuści. Kanclerz. Wygadasz w boleści. Wdowa. Panie mój, jasny panie, i u ciebie żelazne serce, odchodzi ze strażą. Kanclerz. Praw się trzymam treści, a za to niech mię wielki Bóg obwini lub uniewinni. A ty, monarchini, wiedz, że mam serce pełne łez, goryczy i przerażenia. Słychać jęk. Co to jest? Żołnierz. To krzyczy stara kobieta. Kanclerz. I nic nie wydała? Żołnierz. Nic. Kanclerz. Poczekajmy. Balladyna. Z mego teraz ciała kat zrobi sercu torturę. Rozciąga. Wody! Podają pić. Żołnierz. Już zdjęta z żelaznego drąga. Balladyna. Już? Powiedziała co w mękach? Żołnierz. Umarła. Balladyna. Umarła? Mówisz? Żołnierz. Jak ją kat położył na tortur kleszczach, to oczy zawarła, a patrząc na nią, kto by się pobożył, że to kościany Chrystus był bez ducha. Każda kosteczka wywiędła i sucha, przez rozciągniętą skórę wyglądała. Prosząc o litość, kanclerz. I nic nie wydała? Żołnierz. Umarła cicho, a na suchej twarzy dwa wykopała dołki śmierć kościana i w obu dołkach stoją łzy. Balladyna. Od rana siedzę na sądach, a żaden z nędzarzy tak nie pracuje długo i tak znojnie. Już noc, panowie. Kanclerz. Nie, to czarna chmura wisi nad zamkiem. Poradź się spokojnie twego sumienia, czego wartą córa, dla której matka taką śmiercią kona. Balladyna. Wy ją osądźcie. Kanclerz. Niech twoja korona przybierze blasku sądem sprawiedliwym. Ona zaprawdę winna ogniem żywym być obrócona na węgiel piekielny. Osądź ją. Wszyscy. Osądź! Kanclerz. Jak Bóg nieśmiertelny winna jest sądu. Wszyscy. Pociąć ją na ćwierci. Kanclerz. Radź się sumienia i sądź. Balladyna. Po długim milczeniu. Winna śmierci. Piorun spada i zabija królową. Wszyscy przerażeni. Kanclerz. Król, kobieta, piorunem boskim zastrzelony. Zamiast w koronacyjne bić w pogrzebu dzwony. Koniec.